Polska jeszcze nigdy nie była tak podzielona jak dzisiaj. Polacy skaczą sobie dzisiaj do gardeł. Matka z córką, ojciec z synem, brat z bratem. Już gdzieś to kiedyś czytałem. To jest, moi drodzy, właśnie ten czas. Czy naprawdę chcemy takiej jakości, takiej polityki? Wierzcie mi, że te dwie duże partie potrzebują siebie nawzajem. Robią nam pewien teatr. Zresztą zobaczcie, jaka to jest jakość.
Karły rządzą wielkim narodem. Dzisiaj można powiedzieć, że w ostatnich latach Polską rządzi mafia śmieciowa. Panie prezesie, drogi Jarosławie, ja mam taką propozycję. Chodźmy do Żabki, pierw zrób chociaż raz zakupy w Żabce. Zanim kupisz Żabkę, kup coś w Żabce. Władza jest beznadziejna. I robię to tylko dla ciebie, Jarosławie Kaczyński. Wystawię na tej liście, na naszej liście, twojego wicepremiera, Romana Giertycha. Może nie trzeba czekać aż do 15 października z rozliczeniem Kaczyńskiego. Pan Roman Giertych w czasie kampanii ciebie rozliczy bardzo dokładnie i precyzyjnie.
Zobaczcie, jak robi to druga strona, druga duża partia.
Tusk to jest, można powiedzieć, personifikacja zła w Polsce. To jest czyste zło. Oni swoich ewidentnych przestępców bronią zaciekle, bez żadnego wstydu. Kto za tym stoi? Kto realizuje tą politykę? Donald Tusk. Prawdziwy wróg naszego narodu. On się nazywa Donald Tusk i wykorzystuje każdą okazję, dokładnie każdą okazję, żeby budzić niepokój, budzić nienawiść. Tak będzie Polska wyglądała, gdyby oni przyszli do władzy.
Kiedy przychodzi do urodzin redaktorów, oni tam się wszyscy spotykają i razem świętują. Ja widziałem, co dzieje się w restauracji sejmowej. Jest podobnie. Na sali parlamentarnej jest teatr, a pod spodem, jak się na dole w restauracji spotykają, jest zupełnie inaczej. Dlatego my, moi drodzy, idziemy z nową jakością polityki, przede wszystkim z prawdą. Zobaczcie, jaki to jest przekaz partii prawdziwie propolskiej, która ma propolski program, prawdziwie prawicowej partii, jaka to jest jakość i jakie to są rozwiązania i jaki to jest przekaz. Dzisiaj na horyzoncie pojawia się partia Polska jest jedna, która stawia na najwyższe wartości. Bóg, rodzina, ojczyzna. To partia, która będzie stawiała na polskiego przedsiębiorcę, gdzie przynajmniej 51% jest polskiego kapitału. Która będzie stawiała na polskiego rolnika, dając mu pełne swobody działania. Która będzie stawiała na polską energetykę, na węgiel, gdzie Polska ma największe złoża węgla w całej Europie. Będziemy stawiać na geotermię, na osoby niepełnosprawne. Będziemy stawiać na ochronę życia bezwzględną, od poczęcia do naturalnej śmierci. Pójdziemy w kierunku demokracji bezpośredniej. Będziemy bronić gotówki. Już 15 października to jest ten moment, kiedy będą się ważyły losy Polski.
Dlatego nie dajmy się zwieść, nie dajmy sobą manipulować. Moi drodzy, wybierzmy prawdę, bo tylko prawda nas wyzwoli. Polska jest jedna, lista numer 7.